Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku chciałabym się z Wami podzielić moimi sugestiami dotyczącymi festiwalu Spring Break. Enea Spring Break Showcase Festival and Conference to festiwal, który odbywa się w Poznaniu pod koniec kwietnia, czyli już stosunkowo niedługo. W ciągu dnia odbywają się przez trzy dni w Poznaniu różne panele dyskusyjne, spotkania dotyczące tematów branży muzycznej, a wieczorami jest prezentacja około stu zespołów, które są takimi nadziejami, perełkami i mają duży potencjał, żeby zaistnieć na rynku muzycznym. W tym roku, w odróżnieniu od poprzedniej edycji, festiwal zyskał ze swojego sponsora tytularnego, czyli firmę Enea, a także jest zdecydowanie w planie i w spisie zespołów więcej zespołów z zagranicy. Są, są zespoły z, z Danii, z Francji, z Litwy, z Łotwy i z Niemiec. Więc oprócz naszych rodzimych artystów będziemy mogli usłyszeć również zespoły z zagranicy. Lista tych zespołów jest naprawdę długa. Sądzę, że każdy tak naprawdę zespół jest wart zobaczenia, bo czemu nie, ale ze względu na to ograniczenie czasowe, no ta lista musi przejść jakieś, jakąś filtrację i trzeba dobry plan na te trzy dni ustalić. Także postanowiłam się z Wami podzielić moimi sugestiami, ponieważ przeszłam przez całą listę i już sobie wypunktowałam zespoły, które chciałabym zobaczyć. Myślę, że mam nadzieję, że przyda Wam się ta moja lista i też i skorzystacie z moich rekomendacji. Lecimy z pierwszą grupą, czyli tak zwane oczywistości. Oprócz tych nowości, świeżej krwi, e, warto też zobaczyć zespoły, które już ugruntowały się w branży muzycznej i są już znane. No oczywiście jest tutaj Dawid Podsiadło z nową płytą, Brodka, na którą myślę, że dużo osób czeka na jej ma- nowy materiał i chce zobaczyć, co tym razem wykombinowała Monika Brodka. E, Jest Taco Hemingway, oczywiście jest Reni Jusis, która powróciła też z nowym materiałem i też na pewno dużo osób czeka, żeby sprawdzić, z czym powróciła. Jest Daniel Blum i Tomek Makowiecki. Ja e, płytę Daniela Bluma ostatnio bardzo, bardzo pokochałam z tamtego roku, więc też chętnie, chętnie go zobaczę. Jest oczywiście Marcelina, Cold Air, jest Rebeka z nową płytą również, Davos, Lily Hates Roses, także to są takie zespoły, które, które są już szerzej znane, ale które przy okazji tego festiwalu można oczywiście również zobaczyć. I nie będę się więcej rozwodzić nad tą grupą, bo to są takie tak zwane oczywistości, więc te koncerty jak najbardziej Wam polecam. Druga grupa to są zespoły, których już miałam okazję zobaczyć i na tej mojej liście znaleźli się tacy artyści jak fantastyczna Agi Brian, wzruszający Buslaw, nieziemska Erith, tutaj podkreślam, to jest, to jest dziewczyna, którą, na którą miejcie oko, bo to jest niesamowita po prostu osobowość, zaskakujące Kroki, E, zespół, y, który w zasadzie my naprawdę uwielbiamy. Ja ostatnio liczyłam, że byłam chyba już sześć razy na ich koncercie. To jest nasz wrocławski zespół Noto Pop. Noto Pop ostatnio też zaczął e, pisać piosenki po polsku. Nie spodziewałam się, że, że tak aż bardzo mi się spodobają, więc musicie zobaczyć Noto Pop. Elektryzujące Sokso. E, to jest zespół, któremu również bardzo mocno kibicujemy i też już, już ja już dwa razy widziałam ich na żywo i zdecydowanie są warci zobaczenia. Zagra również Rosalie i zespół Zimowa. To są zespoły, które polecam Wam z własnego doświadczenia. No i na koniec zostawiłam sobie zespoły, które bardzo chcę zobaczyć, których nie miałam jeszcze okazji zobaczyć na żywo, albo takie, które dopiero odkryłam podczas przesłuchiwania wszystkich zespołów na liście Spring Breakowej. Jest tych zespołów naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że zobaczę ich jak najwięcej. Nie wiem, rozstroję się, rozdwoję, może kupię sobie jakąś aplikację na, na komórce teleportacja, nie wiem, może taka jest i, i spełnię swoje, swoje plany, ale zespoły, które chciałabym zobaczyć również, to jest tak, po pierwsze zespół Ja, który znalazł się w naszym podsumowaniu dwa tysiące piętnastego roku. Zespołu Ja jeszcze nie miałam okazji zobaczyć, ale, ale czuję gdzieś podskórnie, że to, że to może być niesamowite doświadczenie. Zespół Geopathic to jest nowość, to jest połączenie Górala i Adrianny Styrcz, czyli wokalistki Sinusoidal. Tak naprawdę nie słyszałam żadnej jeszcze próbki tego zespołu, ale sądząc po poprzednich doświadczeniach muzyki Górala i Adrianny Styrcz, myślę, że to może być wybuchowa mieszanka. Zespół, który mnie ostatnio dosyć wzruszył, to jest zespół, nie wiem do końca jak się wymawia nazwę, ale to jest B V R S, B V R S. E, przepraszam, że, że źle mówię tą nazwę. Mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj nakieruje, jak, jak powinno wymawiać ten zespół. Jestem niesamowicie ciekawa kariery solowej Mateusza Holaka z Małych Miast. Na razie mieliśmy dopiero jedną próbkę jego, jego solowej kariery, która, która bardzo mnie zaintrygowała, tak mo- można to powiedzieć. I jestem bardzo ciekawa, jakimi dźwiękami jeszcze wypełni ten cały, cały koncertowy set, więc na niego też się jak najbardziej szykuję, na jego koncert. Przesłuchując te zespoły, dosyć zaintrygował mnie zespół Bloki oraz zespół, który niedawno wydał swój pierwszy utwór, zespół Sumo. To, to są takie zespoły, które um, Sumo poznałam leciutko przed przeglądaniem listy, ale to są takie zespoły, które od pierwszych, od pierwszych dźwięków myślę sobie, mm, To bym chciała poznać bliżej, jak najbardziej. Ostatnio oglądałam streaming live koncertu zespołu Hospital, który był w Łodzi. Chętnie sprawdziłabym się, jak, jak ten zespół występuje na żywo. Coś, co było takie inne od wszystkich zespołów, to klasyczne brzmienia Michała Kmiecika. To, to jest coś, co, co faktycznie przyprawiło mnie o, o ciarki. Chętnie poruszam się do How Dare You Alexis, taki zespół. Również jestem ciekawa, jaką postacią jest bardzo barwna Kay Blix, która, która już zaliczyła bardzo dużo fajnych supportów przed, przed gwiazdami. Zwróciłam również uwagę na taki dosyć orientalny styl zespołu Automat. Automat, tak, to, tak, tak, tak to było. Nabytki You Know Me Records, wytwórni You Know Me Records, czyli Sotej i Sonar. Ten ostatni zespół niedawno występował po raz pierwszy Świat się kręci, widziałam to nagranie i tak jestem dosyć zaintrygowana tą mieszanką i tak nie do końca sobie jeszcze tego to poukładałam w głowie i, i chętnie dam temu szansę. Dwa zespoły, które mnie mocno poruszyły, a nie spodziewałam się, bo to nie jest jakiś um, taki gatunek, który ja słucham na co dzień, ale zespół Niemoc z lekko takimi mocniejszymi um, klimatami i brzmieniami oraz zespół Żółte Kalendarze, który też jak jeszcze w połączeniu, bo słuchałam ich na, na SoundCloudzie, mieli taką okładkę zlepek różnych jakby wycinanych ym, fragmentów gazety razem i to w połączeniu z tą muzyką tak mnie bardzo zaciekawiło. To mnie bardzo zaciekawiło i zaintrygowało, to chyba jest najczęściej używane słowo podczas tego, tego filmu. Ale w zasadzie no, to, takie emocje towarzyszą temu e, przesłuchiwaniu. O, i jeszcze na koniec e, taki fenomen licealistki z Krakowa zespółu Lore, który też jakiś czas temu już obserwowałam. I, i zobaczymy, jak tak młode osoby y, się zachowują na scenie i jak sobie poradzą z taką dosyć wymagającą publicznością. Fajnie, że festiwal jest taki różnorodny i znajdzie się miejsce i na zespół elektroniczny, i na zespoły z domieszką jazzu, i na jakieś klasyczne brzmienia. Jest bardzo dużo zespołów też takimi mocniejszymi klimatami, więc e, takie mocno rockowe, więc lista jest e, Jest długa, mam nadzieję, że moje sugestie Wam, Wam pomogą. Wpadajcie na Spring Break Festival do Poznania, bo myślę, że naprawdę warto przez atmosferę, przez zespoły, które tam występują. Osobiście ja i Marta, planując ten nasz festiwalowy sezon, no nie mogłyśmy sobie odpuścić festiwalu Spring Break. Nie, nie ma takiej opcji, także do zobaczenia na tych koncertach, które polecałam, a może też na innych. Nie wiadomo, co się wydarzy. Trzymajcie się, hej!